Wszyscy siedzimy w domach. Postanowiliśmy Państwu umożliwić rozmowy z najfantastyczniejszymi ekspertami, specjalistami z obszarów, które mogą dziś być dla nas istotne. I ten pierwszy live chcieliśmy poświęcić skutkom tego, co się obecnie dzieje, czyli tej pandemii, ale perspektywę, którą damy, to jest perspektywa nasza, menedżerska, liderska, bo THINKTANK działa przede wszystkim dla osób, które kierują zespołami, kierują działami, kierują firmami, kierują instytucjami, a więc proszę Państwa, spotkanie z epidemią oczami liderów i mamy dzisiaj wyjątkowych do tego gości, dwóch panów, którzy z dwóch różnych perspektyw powiedzą nam, jak przetrwać obecną sytuację. Pierwszy to jest Jacek Santorski, psycholog biznesu, znany wszystkim Państwu, bo przecież jest członkiem naszej Rady Strategicznej. W Think Tanku jest z nami od samego początku. No a zajmuje się psychologią lidera, psychologią biznesu, prowadzi Akademię Psychologii Przywództwa i jest osobą generalnie utożsamianą z chyba największym autorytetem dla polskiego biznesu. 3 razy, Jacku, wygrałeś w naszym rankingu, który robimy z Instytutem Monitorowania Mediów, także dziękuję bardzo, że jesteś dzisiaj z nami.
Kategorii doradcy.
Tak jest. I Maciej Trybulec, pan doktor Maciej Trybulec, wieloletni prezes firmy farmaceutycznej, ale zajmował się też w swoim życiu korporacyjnym epidemiami i szczepionkami i grypą, a więc rzeczą dość podobną do tego wirusa, który dzisiaj mamy.
Kategorii doradcy.
Maćku, dziękuję bardzo, że jesteś też z nami. Dzisiaj jesteś trenerem, szkoleniowcem, doradcą, ale również jesteś lekarzem, więc porozmawiamy tutaj z tych dwóch perspektyw, jak odnaleźć się w czasach zarazy, jak się musi innym mówić, jak pracować, co robić, jak przetrwać ten czas. Ja się nazywam Małgorzata Bonikowska i bardzo serdecznie, proszę Państwa, zapraszam w ogóle do tego, żeby być z ośrodkiem THINKTANK teraz, w tym okresie, kiedy my praktycznie będziemy codziennie coś dla Państwa przygotowywać w internecie. Maćku, pierwsze pytanie do Ciebie. Jak Ty uważasz, że się sytuacja rozwinie? Czego możemy się spodziewać po rozwoju tej epidemii? No trochę to przypomina wirusa grypy w sensie rozprzestrzeniania się, ale pewnie ma też cechy charakterystyczne. Czego możemy się spodziewać?
Myśląc o prognozie tego, co się teraz dzieje, właściwie powinniśmy się oprzeć na takich dwóch wydarzeniach. Jednym jest to, co się działo w Wuhan, począwszy od grudnia ubiegłego roku i ciągle się toczy, chociaż zupełnie inną dynamiką. A druga to jest historia zbliżonej epidemii, właściwie również pandemii SARS, która miała miejsce w 2002 roku. Zacznijmy od tego aspektu historycznego.
Epidemia takiego kuzyna trochę koronawirusa, właśnie wirusa SARS, rozpoczęła się zresztą też w Chinach, w Guangdong, w takim mieście na południu Chin i trwała około 8 miesięcy. Tam ilość przypadków rzeczywiście była zdecydowanie niższa, osób, które zachorowały, bo tam było nieco ponad 8 tysięcy. Liczba zgonów wynosiła 774, a więc tutaj ten sposób rozprzestrzeniania był zupełnie inny. Ale władze chińskie zachowywały się inaczej, mianowicie przez dokładnie 88 dni nie raportowały tej epidemii do WHO. I dopiero po tym czasie podjęły takie kroki. Więc mówimy tutaj o perspektywie 8 miesięcy, ale tak jak powiedziałem, szybkość rozprzestrzeniania się koronawirusa jest no, jednak troszkę większa.
Czyli chcesz powiedzieć, że te kraje, które przeszły SARS, być może wyciągnęły z tego wnioski, no ale Europa nie przeszła SARS-u. Myśmy tej epidemii u nas na kontynencie nie mieli. Jest szansa, że będzie gorzej w związku z tym w Europie niż w krajach Azji?
Myślę, że Chiny najpierw, a potem my, patrząc na to, co się działo z tą epidemią, wyciągnęli się, znaczy Chiny przede wszystkim, rozpocznijmy od tego, wyciągnęły wnioski. Po pierwsze, natychmiast po wybuchu epidemii, stosunkowo szybko to było raportowane. Po drugie, sekwencjonowano wirusa, czyli określano kod genetyczny i tym podzielono się z innymi ośrodkami, aby umożliwić pracę nad szczepionką. Podjęto, i to jest też dramatyczna różnica, podjęto dramatyczne kroki, powiedziałbym takie nawet autorytarne, co w Chinach może jakoś nie bardzo dziwić, żeby ograniczyć kontakty, żeby zamknąć wszelkie instytucje, to co się w tej chwili w Polsce dzieje. Także podjęto naprawdę chyba właśnie poprzez lekcję z SARS zdecydowane kroki, które, no, zobaczmy, proszę Państwa, jest połowa marca, mamy 3,5 miesiąca pandemii, ilość przypadków w tej chwili jest kilka, więc można powiedzieć, że jest absolutne takie plateau w tej chwili. Także to jest no, też taka lekcja dla wszystkich i myślę, że wiele krajów europejskich, i sądzę, że Polska akurat jest w tej gdzieś tam czołówce, która podjęła zdecydowane kroki, trochę w przeciwieństwie na przykład do Brytyjczyków, którzy mają inną strategię, oni często jeżdżą właśnie po lewej stronie.
No właśnie, Jacku, do ciebie pytanie. Jak ty teraz byś ocenił to przywództwo, bądź jego słabość, bądź jego brak, jeżeli chodzi o to, co w polityce się zadziało i w jaki sposób ty uważasz, że podeszli do tego liderzy polityczni najpierw, a potem powiemy o biznesie na przykład.
Nie. Po to zajmuję się przywódcami, leadershipem w biznesie od 10 lat i mam poczucie, że w ten sposób realizuję swoją misję, że być może kształtują się przyszli liderzy społeczni, żeby nie zajmować się liderami politycznymi. Nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, że bywam w mediach i społecznościowych i generalnie, jeżeli nawet mnie pytają o polityków, to mówię, jak to jest w biznesie. Więc tym razem też
Ja bardziej mi chodzi o pewną typologię podejścia.
nie chciałbym po prostu prowadzać analiz politycznych czy politologicznych, ponieważ ja się na tym nie znam. To będę mówił tak po prostu jak zwierzenia, jak obywatel. Natomiast jeżeli mogę z punktu widzenia managementu, zarządzania, komunikacji, podejmowania decyzji popatrzeć na ten wycinek zarządzania sytuacją kryzysową, no, którą realizuje resort zdrowia, któremu no, patronuje i nadzoruje rząd i określone ministerstwa, to moje wrażenie, które czasem jest zważone, kiedy mi ludzie mówią, co przeżywali, gdy ich przesadzano 3 razy, gdy wracali czarterem do Polski, jeżeli się nie zarazili w Indiach, to prawie na pewno po drodze. To poza takimi wpadkami mam generalne wrażenie, że tu jest jakaś spójność strategii, działań, komunikacji. Czy ta strategia jest słuszna, nie wiem, ale jest to jedna z przyjętych przez większość krajów, prędzej czy później. Także gdybym miał zawiesić oceny polityczne, to bym powiedział, że mam wrażenie, że jak na moje wyczucie jest to zarządzane w skali kraju wystarczająco dobrze, a jako już obywatel i istota ludzka żałuję, że trzeba powiedzieć w skali kraju, bo się nagle okazało, że wirus nie zna granic i nie ma paszportu, ale granice państw po prostu zaczynają wyznaczać takie akweny i sekwencje różnych działań. I to również pomiędzy krajami, zdaje się, w tej Europie, która dotąd miała się integrować i jednoczyć, ale to znowu nie mój temat. Więc chcę powiedzieć, że jeżeli słucham menadżerów, top menadżerów w firmach, których spotykam, to oni mówią, jedni, którzy jawnie lub niejawnie sprzyjali tej władzy, to mówią, a widzicie, sprawdzają się chłopcy i dziewczęta, a ci, którzy jawnie lub niejawnie nie sprzyjali tej władzy, to mówią, no, to im wychodzi. Tylko że co z tego, że zareagowali dobrze na problem epidemiologiczny, ale problem społeczny, biznesowy są już niezaadresowane, że jest to po prostu sprawna reakcja, ale nie jest to jakaś akcja.